Plane and still have time.
Wezmę sobie Mosina, wezmę sobie Thompsona, wezmę sobie Colta.
Get into position to take out that rocket. That would be hard enough. But to make matters worse, we need a full fuel tank to generate a big enough explosion to burn off all traces of the target.
To wyrzucę, to wyrzucę, tego wezmę ze trzy. Ja już jestem gotowy.
Chwila.
We had a small window between
To won, to won. O, no też gotowy.
No to jedziemy w takim razie.
Z tematem. No, czekaj, tutaj jakiś Niemiec, a ja wziąłem ten. Cichy.
No. Silent Assassin taki z ciebie. Już rozpierducha! Na samym wstępie.
Oj. Gdzieś tam mi Skype pika.
Tu mamy jakąś katedrę po środku. Jak w dupę dostał.
No. O.
Obezwładnienie, czyli jeszcze żyjesz. O ty śmieciu.
O. O, dwóch za jednego dostałem. O, a tam ktoś mi działkuje.
Tam jest jakieś działo.
Już nie ma działa.
A tam jest drugie działo. Które też dostało banie.
Ojoj. Na plecach ktoś się magicznie pojawił.
No nie, bym padł jeszcze.
Wiesz co, poczekaj.
No.
Boże. Okej.
Zdjąłem tego typa tam.
Dobra, teraz powinno przestać pikać.
A co ci tam pikało?
Skype non stop.
A ja mam chyba też na ten, na dostępny.
Pierdzielę, nagrywam, nie mam czasu. O! Tutaj się kitramy. Aha, trzeba się położyć.
Uważaj, tam idzie, ja się zakradnę do niego i mu wsadzę kosę przysłowiową.
Odszukaj wyrzutnię V2.
Taki asasyn. Jeb.
Jeszcze go doprawiłem.
Smacznego.
A dziękuję, dziękuję.
Tu mamy jakiś tunel znowu.
Okopy jakieś.
No mamy Obersturmbannführer sobie stał.
No teraz już sobie tylko klęczy.
Modli się o litość.
O życie.
<laughs> No, życie, o śmierci życie się modli. Co to było? A nic, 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 nic to nie było. Spokojnie.
Mamy odszukać rakiety. No to gdzieś tutaj sobie pokłócamy, no.
Odszukaj rakiety, a kurde punkt na mapie jest pokazany, gdzie te rakiety są. No bardzo logiczne. Ja bym się cofnął i z drugiej strony jakoś poszedł. A tu jest tunel. Chyba że tędy wchodziliśmy. Tędy wchodziliśmy.
Nie. Chyba nie.
A nie, czekaj. Nie no, przejdziemy. Ja spróbuję przejść tędy, zobaczyć co jest.
Pewnie coś dobrego.
A chodź tu, bo tu jest przejście do tego punktu.
Już, już idę, już się czołgam. Oj.
No kurde, zdjąłeś mi go.
A. Nie będzie takiego strzelania, synek.
Jaka synchronizacja, jak równo weszliśmy.
<laughs>
Dynamicznie, komfortowo, nie?
Oj.
Już od razu rozpierducha.
No, utrzymaj się na pozycji jakiejś.
Ja bym ich poznaczał, poczekaj.
Mina pułapka.
Tam idzie se drugi. Na wieży jest snajper na pewno. Dostał banie. I tam biegnie jakiś Obersturmbannführer.
Ja biegam tutaj na wyższe piętro.
No to da się jeszcze wyżej?
No. Jeden headshot. Drugi headshot.
Ja wezmę tutaj, założę te miny o w dupę. Już idą.
Te miny założyłem, chociaż może to pomoże w jakimś stopniu.
Ja tam dwie też założyłem. Ty dziab.
Jebut.
A masz, chamie.
A w ogóle to sobie muszę wyłączyć te komunikaty w Steamie. Co mnie obchodzi, czy ktoś gra w grę, czy kurde nic nie robi.
A masz. Czy jeszcze ktoś tu fika? Tam ktoś gdzieś fika.
No jeszcze paru jest, jeszcze jest tam. I na wieży jest snajper.
O, tu jest.
I tam jeszcze na boku gdzieś ktoś może być.
Widzę tutaj blisko jednego gościa.
A w nóżkę go trafiłem, biedactwo.
O, coś blisko mnie błysło.
Nawet cię wróżbita Maciej tutaj nie wyleczy.
A ja w oczko trafiłem. O, tam i... O, już go sprzątłeś.
No.
A masz.
Jeszcze tam jeden za nim jest. Wroń się dostał.
O.
Niezła jazda mi się odblokowała. 50 na 100.
Odległość ma znaczenie.
No też to miałem niedawno. Znaczy się niedawno, 3 misje temu. Dla mnie to jest niedawno. Ale dla widzów, którzy to oglądają, na pewno nie.
Pewnie ze 3 dni temu.
Nie no, tak ze 2 odcinki tygodniowo będą tego snajpera, także...
Ja to wrzucę, żeby... Też może na zmianę z jakąś serią.
Jep. What? Tu zaraz wypizga. To jest ta rakieta V2. Strzel do zatankowanej.
Strzeliłem! <laughs> Leci,
Jak piźnie teraz, patrz.
leci, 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 leci. I
Boom! Jebut, wywali. Kurde, pół planety. Jak atomowa. Pa, jak pizła, aż 10 klatek miałem.
emocje jak na zbieranie porzeczek.
<laughs>
A co? Ot i była sobie rakieta.
Oh yeah!
A my pewnie jakimś cudem uciekniemy stąd, z miejsca zdarzenia.
No ba, o, pa. <laughs> A.
Ta akcja, snajper postrach. Postrach mórz. Sniper Elite.
Czekaj chwilkę. Zatrzymaj. I no tak, standardowo, bo musi się zbugować.
Pewnie wywali nas do lobby.
Was at the Tiergarten airstrip, 1845
O.
A jednak nie.
hours. I didn't have much time.
No jednak nie.
To jest nasza
Springfielda.
Meant heading straight back into the heart of Berlin.
ostatnia misja, także można po drodze podsumować ją.
With most of the city in ruins, the only location for this shot was right back where we started.
Całą produkcję jak najbardziej.
I needed to get to the Brandenburg Gate.
Lądowa to...
The city was on fire. The battle raging.
Ja jestem gotowy.
No ja tym bardziej. Jaka panienka z Thompsonem tam stała, nie? Na plac Brandenburski musimy się udać.
Tak, udajemy się, zabijamy wszystko, co się rusza. O, gdzieś tutaj coś...
Jesteśmy bogaci. I wygraliśmy, można powiedzieć, życie.
O, tam jakiś karabin. Już nie ma karabinu. Oj. O Boże.
Skąd on strzela?
Strzelał. Już nie strzela. Już sobie tylko leży. Umiera.
Tam gdzieś snajper musi być.
A ten znaczek w prawym górnym rogu, taka jakby ktoś mówił, to nie jest jak ktoś mówi, tylko jak jest coś, co zagłusza. Typu piorun walnie i wtedy można strzelić tak, żeby nikt nie zauważył, czy bomba teraz pa.
No właśnie wiem.
O.
Bo ja to sprawdzałem w singlu. Jak jakaś bomba walnie, to to się pojawia wtedy, nie? Właśnie skojarzyłem, bo coś takiego było w Battlefield Bad Company 2, nie? Była tam taka misja, gdzie strzelałeś ze snajperki, strzelał piorun, nie?
Tak. Tak.
I w tym momencie, kiedy piorun strzelił, to ty strzelasz i prawie cię nie słychać, nie? I nie poznali się. To tu tak właśnie skojarzyłem, nie?
Piękna główka. O, jakiś hotel. Chodź do hotelu.
Chłotiel.
Hotel. Tutaj podreptamy sobie.
Pod żyrafą i nosorożcem.
No a co? Tutaj do dziury. Ba.
Do dziury. O, mamy ten plac chyba tutaj. A tu jest ta brama.
Zaliczyli.
To jest ta brama brandenburska, nie? O ta.
Co to? No, to to. Mam wejść na jej szczyt.
I ze szczytu oddać strzał, który zabije tego Wolfa.
Wolfganga Mozarta.
Ty... O, coś strzeliłeś ciekawego?
No.
A, czołga.
No.
No dobre, dobre.
Detonator, masturbator.
O Boże, o Boże. Chcą mnie zabić.
Pedofil, ratujcie.
A! Ty headshot.
Tu się skryli.
Ty też.
Cygany. Dobra, tu jest jakiś budynek, ale nie ma żadnego wejścia.
W budynku był snajper. Niestety został bardzo szybko przekonany, żeby sobie pójść. Spać.
Serdecznym środkowym palcem został pożegnany.
Boż, boż, strzelają, wszyscy strzelają. Nie da.
Coś się tu dzieje, nie? Kurde. No koleś mnie normalnie nie widzi. Rekord świata pobiłem jakiś.
Ale to są jakieś achievementy.
No na pewno to nie jest światowy rekord. To dodali w skryptach gry i tyle.
O, wiadomo. Znaczy, tam są jakieś achievementy, że ten rekord świata masz ileś na ileś punktów. Tak jakbyś coś w stylu, że strzel na odległość, powiedzmy tam kilometr 500 razy, to wtedy dostaniesz, nie wiem, paczkę chipsów.
Paczkę chipsów, dodatek tam Nazi Zombie Army, nie? Na pewno nie dostanę. Ale w sumie mogliby zrobić takie coś, że za achievementy możesz sobie wymienić na dodatek.
To co by za sens był dodatków, skoro one są po to, żeby zarobić?
Żeby twórcy zarobili, nie?
No.
Żaden twórca ci nie udostępni dodatku za darmo.
No ja wiem. No tego Sniper Elite udostępnili za darmo, jak tam go nie miałem, nie kupowałem.
No ja też nie miałem. O! Musimy się tam na górę dostać.
Ha. Super synchronizacja.
Znowu.
A co? Ha, gdzie tu się idzie? Tutaj.
Czekaj, bo nie mogę wejść. Jak się spierdzielisz tam na dół, to będzie koniec akcji.
<laughs> Okej. I co teraz? Mamy zabić pana Wolfa.
Jest! Trafiłem go.
Je. Bania!
O, jaka mina.
Nie, serducho.
O, ho, ho.
<laughs> Coś mu się nie udało, nie?
Troszeczkę.
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning,
I
O,
May 2nd, 1945,
wygraliśmy życie.
koniec gry.
when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chuikov of the Red Army.
Zwycięzca, jeden snajper. Powinni zmienić tą cutscenkę, że ty stoisz po jednej stronie, ja po drugiej. Takie koksy,
Within a few
Albo siedzimy sobie
wiesz.
days, the war ended, but
na koniach. A co?
Albo siedzimy sobie tam i taką fajeczkę ciągniemy, nie?
already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
Zimna wojna.
A co?
I dziękuję bardzo. Jeszcze sprawdzę sobie, ale mamy koniec gry. Wyjście z gry tylko jest dostępne, także dziękujemy wam bardzo serdecznie, że oglądaliście tą serię
Wytrzymaliście bugi i celność z dupy.
i wytrzymaliście nasz beznadziejny komentarz i nasz antyskill. Także cóż,
Także dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w przyszłych seriach. Pa!
jak jeszcze takie będą, trzymajcie się wszyscy. Cześć.